Takie proste jedzenie właśnie. Rzodkiewka, czosnek, kotlet zrobiony przez mamę z różnymi dodatkami zdrowotnymi. Chleb, ogórek. Sałata? Nie sałata, sorry. Kapusta. Na moje kolano pomaga. I tak właśnie sobie żyję w tym świecie. Pustkowie, no tam ktoś jest, powiedzmy, na drugim brzegu. Cały dzień poświęcam tylko jednemu teraz. Ale to później. To jest ten jeden z moich światów. Żebyś poznał, jak ja żyłem. Tam ognisko wczoraj rozpalałem, ale bez żadnych ziemniaków. To jest właśnie moja wolność. No o tym później. Bo właśnie od tego wszystko się zaczęło, od tej książki, którą napisała moja podświadomość. Uwielbiam zapach ogórka. To mój olejek zapachowy. A takie coś, takie obierki, to zawsze oddaję naturze. <coughs> Nie do jakichś śmietników czy gdzieś, tylko natura sobie to skonsumuje.
Tak teraz żyję. Chodzę boso, czerpię energię ziemi. Moje ciało ma kontakt z powietrzem, ze słońcem. Zrozumiałem, że praca u kogoś to zajmowanie się czyimiś sprawami życia, czyimś światem. Dlatego też postanowiłem, że będę żył tak, jak teraz. I zajmował się tylko swoimi i wyłącznie swoimi sprawami. A to chciałem Ci pokazać, jak masz ten egzemplarz, to znaczy jak masz to właśnie, o, to jest skrzydełko ważki. O, czekaj. Kurde. No. A wy... O. Uwaga, bo wiatr mi to zdmuchnie. Jak masz to skrzydełko ważki, to znaczy, że to jest ten egzemplarz książki, który mamy właśnie teraz. I ty właśnie masz go w swoich rękach. W ogóle książkę nie napisałem ja, tylko moja podświadomość, której celem jest oszukać Matrix i Nie umrzeć, żyć wiecznie. Obudzić się w roku, a to może później. A to jak ci już wspominałem wcześniej, zabiegi na moje kolano. Maślanką, kefirem, kapustą i białkiem jajka. Pomaga to mojemu stawowi kolanowemu. No oprócz tego sporo pożywienia, dzięki któremu moje ciało produkuje kolagen. Jakieś kosteczki drobiowe, salcesony prawdziwe. Co tam jeszcze? Galarety mięsne. I w ogóle zacząłem się, chciałem ci powiedzieć, tak odżywiać zdrowotnie. Jedno jabłko dziennie, 3-4 orzechy dziennie i owoce sezonowe. To z mojej działki. Znaczy z mamy działki. Ekologiczne, niepryskane. Chodzę sobie i obserwuję naturę. Obserwuję wszystko wokół. A jaka duża ważka? Nie jedna. Po prostu mam kontakt z naturą. A tak jak już wspomniałem, czyli przestałem się zajmować sprawami innych, przestałem pracować u kogoś, no za wyjątkiem do mojego drugiego świata. Ale to może później. Świata sobotnio-niedzielnego.
No takie mam właśnie takie niedoskonałości stóp, halux. Ale stosuję takie kliny, teraz akurat ich tutaj nie mam. No ty to zapewne masz idealne ciało. Ale jestem ciekaw. Chodzę boso, ale muszę uważać na takie rzeczy. Łatwo mogę zniszczyć swoje ciało. Wszędzie naokoło jakieś życie. Widzisz ile ryb? Zastanawiam się, czy w twoim świecie istnieją jeszcze takie rzeczy. Jak to właśnie. Prawie się nie boją. Każdy kontakt mojego ciała z wodą wydłuża moje życie. To jest magiczne. A o tym ręczniku to kiedyś ci opowiem, a może nie opowiem jego historię. Teraz moja ulubiona czynność to jest między innymi mycie swojego ciała szarym mydłem.
Właśnie tak. To jest właśnie kontakt z naturą. A w ogóle to takie stworzonka jak motylki to chciałem ci powiedzieć, że żyją bardzo króciutko. Z reguły do 3 tygodni. Tak, do 3 tygodni. Albo nawet krócej. Są jakieś takie wyjątki. A nie wiem tam, ale większość żyje właśnie tak. No chciałbym, to znaczy myślę, nie inaczej. Nie wiem, jak tam w twoim świecie jest, ale chyba małe szanse, żeby takie coś właśnie usiadło ci na palcu. Opiera się wiatrowi. Czekaj. Ustawmy to inaczej. O. To było dobre ustawienie. Siądziemy, bo widzę, że to jest jakiś dłuższy temat.
On coś tutaj zbiera z mojej skóry. Jakieś mikro, mikro organizmy. Tak. Zbiera tym swoim takim długim języczkiem, czy jak to nazwać. Odkąd zacząłem działać właśnie z tobą w twoim temacie, to wiele różnych poczyniłem zmian w swoim życiu. Na przykład nauczyłem się oddychać przeponowo. Wstrzymywać oddech i długo oddychać. Długi wdech, wstrzymanie i powolne wypuszczenie. Zacząłem stosować różne mudry dłońmi w różnych celach, na przykład w celu też zbilansowania energetycznego ciała. O, coś tu nie użarło. Powiem Ci, że właśnie jak to się zaczęło, no. Nazywasz się Christian Merkury. Tak postanowiłem. A to, że istniejesz, no właśnie, to wszystko zaczęło się od tak zwanej inicjatywy 2045.com, której celem było, no, stworzone przez jakiegoś Rosjanina, już teraz nie pamiętam, której celem była nieśmiertelność człowieka, stworzenie awatarów, Z mózgiem, z umysłem człowieka, z przeszczepami tego mózgu i tak dalej, i tak dalej. Jak to się wszystko zaczęło? No ale tak, nawet jak masz mój umysł, mój mózg, to i tak pewnych wspomnień nawet ja nie będę pamiętał po kilku latach. Chociażby pewnie tego miejsca, tego dnia, tej godziny. Dlatego też jest tutaj, w tej bazie, informacja dla Ciebie, jak żyłem w tamtych czasach. Znowu jakiś wyjadacz mikroorganizmów. Ja, który Cię stworzyłem. Ale nie zrobiłbym tego, gdybym nie miał odpowiednich na te czasy właśnie odpowiednich funduszy. A to wszystko zapewniłem sobie dzięki trzeciemu swojemu światowi, z którego pochodzi właśnie ten różowy ręcznik. Na razie o tym nie będę mówił. W każdym bądź razie potężne jak na moje zarobki i finanse przyniosło mi życie w trzecim świecie. I to mi pozwoliło stworzyć właśnie ciebie, awatara Christiana Merkury.